Ogród Marzeń, witamy serdecznie. Mąż kosi miskanty trawy. Kiedyś ja obcinałam sekatorem, ale teraz mamy różne urządzenia i bardzo szybko, bardzo sprawnie, kilka minut wszystkie ścięte. Wow! Leci na mnie. Nie podwiązujemy, a ściąć trzeba. Dlaczego? No dlatego, że gdy przychodzą jesienne wiatry, targają liście i te liście są wtedy po caluteńkim ogrodzie. Ja muszę sprzątać, dlatego kosimy. Mąż skosił miskanty, a teraz robimy z miskantów sieczkę. Mam rozdrabniać do gałęzi, ale miskanty źle rozdrabnia, ponieważ one się owijają, te trawy, i nie za dobrze radzi sobie właśnie z miskantami. Natomiast mąż jeździ tutaj traktorkiem cały czas powolutku tam i z powrotem i robi się taka super sieczka skoszona, zaraz pokażę. O, tak to wygląda. Świetnie. Do czego to wykorzystamy? No wkrótce będziemy przekopywać ziemię glebogryzarką w ogrodzie warzywnym i będę tą sieczkę sypała do środka, ponieważ kiedyś ścinałam sekatorem na mniejsze kawałki, też tak robiłam, tylko dłużej rozkładały się w ziemi, a teraz taka skoszona sieczka z miskantów będzie po prostu idealna do ogrodu warzywnego. Z olbrzymiej kępy miskantów wysokich, a było ich bardzo dużo, została tylko taka kupka. Tutaj jest zrobiona sieczka. Mąż poszedł po trzecią taczkę, bo dwie już mamy pełne. Jak to wygląda? Tak. I gdy będziemy używać glebogryzarki, to zamiast liści będę sypała to do środka. Dlaczego? Dlatego, że na liście nie będę czekała, ponieważ one nie mają najmniejszego na razie zamiaru opadać, więc traktorkiem zmiażdżymy sobie te pozostałe pędy miskanta i gdy mąż będzie jechał glebogryzarką, ja za nim z wiaderkiem, z sieczką będę wsypywała do środka, a liście pójdą na wierzch, jak się pojawią.
Mąż pługiem w ogródku warzywnym pracuje. Ja tutaj wrzucam sieczkę z miskanta chińskiego, którego zmiażdżyliśmy kosiarką, traktorkiem. I mąż z jednej strony robi rów, z drugiej strony zasypuje. I w ten sposób właśnie użyźniamy ziemię. Ja tak robiłam od lat, tylko zamiast sieczki z miskanta dawałam liście, bo wtedy liście były jakoś wcześniej, a teraz na razie tych liści nie ma. I robimy trochę jak za dawnych lat. I teraz do rowu. I tak pozostanie do wiosny następnego roku. Natomiast jeżeli liście zechcą spaść, a mam nadzieję, że kiedyś jednak spadną, no to wtedy dam te liście tutaj jeszcze dodatkowo na wierzch, żeby była wilgoć i przede wszystkim, żeby też tak szybko nie wyrastały chwasty. Zapytacie, czy pod czymś takim mogą być szkodniki. Mogą być myszy, mogą być turkucie, ale zakładam, że nie będzie, ponieważ od lat stosuję tę metodę z liśćmi i nigdy tutaj szkodników nie było. Zawsze ten ogród warzywny udało mi się użyźnić, spulchnić, a właśnie o to chodzi, żeby jednak ta ziemia była mięciutka. Wiosną przejedzie tutaj mąż glebogryzarką, wszystko to wymiesza, pięknie jeszcze spulchni i wtedy, co tutaj sadzę? Ziemniaki. I wtedy ziemniaki rosną bardzo dobrze. Zakładam, że chciałabym, żeby w następnym sezonie ziemniaków było więcej, ponieważ ta lewa strona była bardziej wydajna od prawej i chciałabym właśnie, żeby tutaj ta prawa strona również zrobiła się bardziej taka żyzna. I tak nam wyszła nasza praca. Rabata została już pługiem tutaj spulchniona, nasypane ścinki miskanta. No i teraz jak będą liście, będą na wierzch, no i tyle pracy. Reszta będzie już na wiosnę. Życzymy miłego dnia, do zobaczenia.